Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie lwy w horoskopie tygodniowym od ósmego do czternastego stycznia nowego roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Lwy, horoskop tygodniowy, ósmego czternastego stycznia. Jakieś rady, wskazówki dla lwów. Lwy. Ojejku, jak pięknie, kochane lwy. Macie finalnie kartę słońca, najpiękniejszą kartę w tarocie. Cudownie, ale po kolei. Karta wyjściowa jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Karta, te, karta cesarza. Cesarz to jest partner docelowy, głowa rodziny, mąż, ojciec naszych dzieci, wybranek, ukochany. I taka osoba w waszym życiu się pojawia albo uaktywnia swoje działania względem was. Ale również to wy będziecie widziane, kochane lwy, jako osoba docelowa. Super! Co wam może poprzeszkadzać? Paź kielichów, królowa buław. Jakaś kobieta, taka temperamentna, charyzmatyczna, która się nie boi wyzwań, która odważnie idzie po swoje, ale niestety przez którą możecie czuć się jakieś niewystarczające, niewystarczający, możecie czuć jakieś kompleksy. Raz na zawsze trzeba sobie z tym poradzić i się z tym rozprawić. Karta rada, karta śmierci. No oczywiście musi nadejść transformacja. Transformacja waszego wnętrza. Coś musicie zakończyć, żeby powstało coś nowego, pięknego. No i to, co nieuniknione i wynik dziesiątka kielichów, karta słońca. No nieuniknione jest to, że będziecie po prostu szczęśliwe. Dziesiątka kielichów mówi o miłości, o wsparciu, o rodzinie. To jest utopia, idylla, to jest czyste szczęście. No i karta słońca, no najpiękniejsza karta w tarocie. Spełnione marzenia, zrealizowane plany. Cały wszechświat sprzyja, wszystko jest możliwe. Tu nie ma absolutnie żadnego negatywu. Super! Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę fantastycznego tygodnia. Pa, pa, do usłyszenia, do zobaczenia.